Gdybyśmy mieli sobie podsumować takiego juniora, którego oczekują pracodawcy, no to jest junior, który zna SQL, na pewno zna API, obowiązkowo dobrze porusza się, używa Gita. No i te testy manualne to jest tylko baza wyjściowa. Same testy manualne nam nie wystarczą. To jest osoba samodzielna, której też nie trzeba aż tak bardzo pilnować w pracy, jest komunikatywna i zna ten język angielski, plus ma już to doświadczenie, to już jest taki dodatkowy na pewno atut.
To jest analiza ogłoszeń, które pokazują nam i te trendy, i kompetencje, które są wymagane od juniorów, ale pamiętajcie, że tych ogłoszeń jest mało, więc de facto, żeby rzeczywiście wpasować się w jakąś ofertę, to trzeba te oferty na bieżąco analizować, tak? Jeżeli jest jakaś, która Was interesuje, jesteście juniorami, przy okazji aplikowania od razu należałoby odhaczyć sobie jako listę kontrolną, czy Wy posiadacie te kompetencje, które tam są wymagane.